Myśleliśmy, że to jakieś węże nas zaatakowały. A tu pani żaba sobie przyszła i próbuje nam wejść do domu. Żaba to nie jest twoja kasa. Wynocha. Idź sobie do lasu. Dzień dobry w Hiszpanii. Spaliśmy dzisiaj gdzieś w Pirenejach. Powiem wam, że robi się ciepło. Jest godzina przed dziesiątą, a my już praktycznie na krótko. Śniadanie zjedzone. Z takimi widoczkami. Tam się wszystko ładuje, bo jest dużo słońca. A tu Roxana ładuje się do sakwy.
Tak.
Na śniadanie była jak zawsze owsianka, więc to pominąłem, po co to nagrywać.
Ale z peanut butter. I tutaj to jest mój najlepszy przyjaciel podróży. <laughs> I mój tutaj jeszcze.
Opuszczamy naszą super łączkę, gdzie rosła super trawa. I kierunek południe Hiszpanii. W takim domku zamieszkać na odludziu. Plan na emeryturę.
One mile in fog patches and showers early Friday, but improving to greater than six miles on Friday.
Wczoraj się podjeżdżało i sprowadzało rower, za to dzisiaj można już zjeżdżać. W końcu asfalt w tej Hiszpanii.
Jest tu pięknie, aż, aż chce mi się płakać.
Nie patrz, szkoda wody.
Niby podobnie do Francji, ale jednak inaczej. Niesamowicie.
Katalońskie krowy. A wyglądają jak polskie. Mm. O, ta trochę inna. Ale polskie nie mają takich widoków.
Ale śmierdzi.
Mają taką oborę na świeżym powietrzu. Zresztą na co komu dach i ściany, skoro tu jest ciepło. Wstawać do roboty, mleko robić. Pierwszy hiszpański krewny. Hola. Pierwszy obiad w Hiszpanii. Znaleźliśmy fajny park gdzieś na obrzeżach miasta, który nazywamy Petarda. Tu pani coś gotuje. Co dziś na obiad? Coś hiszpańskiego? Tequila?
Tak, tequila. A tak naprawdę to na maśle podsmażałam groszek z marchwią, do tego jajecznica i ryż.
Super!
Tak.
To tu jest dział kuchenny. Tam w oddali widać Pireneje.
A tu na stoliczku dosuszam drona, bo zauważyłem na nagraniach, że były takie mocno prześwietlone, a to przez to, że obiektyw zaparował podczas tej pory deszczowej we Francji. Może odparuje i wszystko będzie już dobrze widać. Masakra jeść obiad, gdy jest tak ciepło. W Olsztynie by było lepiej. Spadł śnieg, jest stabilne zero stopni, nie ma słońca. Człowiek by się nie pocił w tym słońcu przy jedzeniu obiadu. To jeszcze trzeba osy odganiać, muchy. Wieczorem komary są. No masakra jednym słowem. Roxana, jak tu żyć?
Hola. Tak to można jechać.
Nie wiem, czy to jest siesta, ale nic nie jeździ na tych drogach. Nic i nikt. Tylko dwóch olsztyniaków. Sorry, dwoje olsztyniaków.
Od ponad roku jakoś uczę się hiszpańskiego, a jesteśmy teraz w Katalonii i on w ogóle się nie przydaje.
Potwierdzam.
To jest zupełnie inny język tutaj. Niby wiedzieliśmy, że będzie trochę inny, ale całkowicie, całkowicie, całkowicie inne litery, inne słowa. Co powiesz?
Nawet woda nie jest agua.
<laughs> No.
Buenos dias. Dziś spaliśmy w jakimś ściernisku. Ale mamy super nóżki pod rowery, czyli tak zwane baloty. A jak Roxana mawia jak?
Pęczki.
Czyli pęczki. Ale fajnie, bo tu zamiast chwastów rośnie mięta. I postanowiliśmy odświeżyć nasz namiot. Czyli wrzucę tu miętę i będzie ładnie pachnieć, a nie śmie. Jedziemy teraz przez jakieś katalońskie prowincje. Cel Girona. A tam pierwsze zakupy. Gdzie, Roxana?
W Mercadonie. Mamy nadzieję.
W Mercadonie. Trzeba obczaić lokalny supermarket. A i prawdopodobnie omijamy Barcelonę, bo nie lubimy dużych miast. Piękny las, tyle cienia daje, że oho, ho, ho, ho.
Gira jedzie do Girony. Czas siesty, ale człowiek nie odpocznie, ponieważ rano, gdy składałem namiot, pękł jeden kijek od rusztowania i muszę go naprawić. Tu widać dokładnie zniszczenia. Pękł idealnie na łączeniu, gdzie jedna tulejka wchodzi w drugą. A i przez wszystkie kijki przechodzi gumka, więc zabezpieczyłem, żeby nie musiał przekładać przez całość. Teraz najgorszy etap, bo muszę tą wewnętrzną tulejkę wydobyć z tego pękniętego tutaj. Niestety tulejki są ciasno spasowane, ale na szczęście wymyśliłem super prasę, żeby je wyprasować jedną z drugiej. Zapasowe bloki. To włożę tak. Wtedy ta zewnętrzna się oprze na bloku. Klucz. I lecimy. Sukces, wydobyta. Kijki zrobione. O tyle są krótsze, ale tam tak i tak to nic nie zmienia. Co prawda mam zestaw naprawczy, wystarczyło nasunąć tuleję zewnętrzną i wtedy wszystko by działało, ale go wykorzystuję w nagłych sytuacjach. Gdy rozbijam wieczorem i wtedy jakby coś trzasło. A dzisiaj miałem czas, to po prostu zrobiłem tak, jak zrobiłem.
She calls me day and night. I'm sorry, girl, you just don't make me feel right. I never meant to make you cry, you were Right. Just leave me be, I'm not gonna put up a fight.
Witamy się z wami kolejnego hiszpańskiego dnia, a dzień rozpoczęliśmy dwukilometrowym podjazdem. Można się rozgrzać. A i pozdrowienia dla wszystkich kaminowiczów. Właśnie jedziemy szlakiem Jacobowym.
Przed nami rzeczka. Jak Roxana myślisz, głęboko jest?
Może sprawdzisz, czy jest do bioder.
Dobra, chyba przejadę.
A to jest wersja dla mnie, czyli mostek. Hola!
Ketonal.
Fajnie było?
No, tak wilgotno w stópki. Na szczęście było tylko do suportu, albo i niżej. Opony umyte. Fajne te hiszpańskie trasy, nie? Roxana, morsuj.
Ale zimno!
Tylko się nie utop.
Jesteśmy pierwszy raz w Alberg, czyli w schronisku. I to jest mega fajnie. I mamy swój prywatny pokój.
Hola! Witaj
Zapraszamy do naszej kasy.
Tak, od razu co widzimy, to piętrowe łóżka. Stoliczek. Mamy nawet biurko. Adam, pokaż, jak się siedzi przy biurku.
King in the castle. I have a chair, I have a chair. Oh, go do this, go do this. King in the castle.
Można coś pomontować, poplanować. Gdybyśmy chcieli coś położyć sobie na półeczkę, to też jest.
I najważniejsze, widoczek z okna. Trochę głośno, ale można zamknąć, ale za to widoczek.
I na dodatek mamy jeszcze prywatną łazienkę. Wszystko, co potrzeba jest. Gdzie to się... Prysznic, wiadomo. Papieru nie ma? A nie, tu jest. A, i może cena od razu? dwadzieścia osiem euro. To taniej niż na kempingu w Austrii.
Witam z mojego centrum montażowego na wyższym poziomie. Roxana ma centrum montażowe na niższym poziomie.
Hola.
A za oknem Hiszpan. I niestety jakaś autostrada. Ale tak się żyje w tej Espanii. Tu nocują nasze rowery. Pod zdjęciem jakiegoś zakonnika.
Dostaliśmy prezent.
Jakie prezenty?
Chyba to są kalendarze.
Uuu! Dziś omijamy Barcelonę od północy i praktycznie cały dzień jedziemy przez jakąś strefę magazynową. Same magazyny, ewentualnie jakieś małe miasteczka. I to się ciągnie przez cały dzień. Na szczęście po drodze był Decathlon. No to zrobiliśmy zakupy i kupiłem butlę do gazu.
Hola, dzisiaj zamiast do Lidla idziemy do hiszpańskiej Mercadony. A za to wszystko, co jest w koszu, zapłaciłam dwadzieścia jeden euro.
The next day.
Dzień dobry. Dziś spaliśmy praktycznie na przedmieściach Barcelony, która jest gdzieś tam za górką. Spaliśmy w cieniu jakiejś kopalni, nie wiadomo czego. Gdy zachodziło słońce, słońce, to się śmialiśmy, że to wygląda jak Uluru. Za chwilę zjemy śniadanie, spakujemy namiot i w drogę. Kierunek słońce. Śniadanie zrobione na jakiejś infrastrukturze od kopalni i można jeść z widokiem na góry, za którymi jest Barcelona. I Robercik na pewno harata w gałę. Ciekawe w ogóle, jak mu idzie w tą piłkę. Idę zwiedzić Uluru, czyli tą górę tu z kopalni. Widziałem, że tam wczoraj ludzie łazili z psami i nie tylko. To może to miejscowa atrakcja turystyczna. Tu rosną takie dziwne roślinki. Przeważnie większość tego, co tu rośnie, to żga, kuje i ogólnie jest mała, przyjem- mało przyjemna w dotyku. O, tam jakiś zameczek jest. Tam gdzieś nasz, nasz obóz był. Tu sąsiedzi w zamku.
Roxana, spaliśmy prawie na zamku. Spaliśmy na zamku, można powiedzieć, w Australii.
Jak to się mówi, prawie robi dużą różnicę.
No prawie. Rzut granatem. W końcu się było w wojsku. Padnij!